Kazumaso, ta noc, w którą przyniosłeś małego Jina, był taki słaby. Po czasie spędzonym w lesie straciliśmy już panią Sakai. Kazumaso, słuchasz?
Oczywiście.
Dałam mu do wypicia lekarstwo mojej matki. Siedzieliśmy przy nim całą noc. Mocno mnie trzymałeś. Pamiętasz?
Tak, pamiętam.
W tę noc tak bardzo się bałam. Było mi żal małego Jina, ale byłam taka szczęśliwa. Czy jestem przez to złą osobą?
Nie.
Potem wydobrzał. Nauczyłeś mnie jazdy. Wtedy odwiedziliśmy onsen. Słońce było czerwone i duże. To był
To było co?
najlepszy dzień mego życia. Jest ciemno, Kazumaso. Powiedz, co widzisz.
Zamek Kaneda.
Szkoda, że bywasz tam tak często.
Dlaczego tak mówisz?
Masz tak wielką odpowiedzialność. Doceniam wspólnie spędzony czas, ale zawsze chcę więcej.
To świątynia w Kusi. Widać jej pagodę.
W każdy nowy rok modlę się tu za ciebie i małego Jina, i moją rodzinę.
Jin ma szczęście, że tak się o niego troszczysz. Widzę drogę wiodącą do Yarikawy.
Pamiętam wojnę. Tragedia dla wszystkich klanów.
Powiedz mi, co widzisz. Yuriko.
Odpocznij, Yuriko. Potrzebna nam siła jest wokół nas. Potężni w końcu upadną, stając się tylko pyłem na wietrze.